Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście ja, Mistico Panda, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie takie oto zamówienie z częściami ze sklepu na Bricklinku Alisada. Zapraszam! Pozwoliłem sobie naciąć pakowanie poza kamerą, zanim jeszcze przejdziemy właśnie do tego całego unboxingu, to powiem Wam w ramach ciekawostki, że wszystkie, ale to wszystkie te znajdujące się tutaj części, no może jakieś 95%, zakupiłem pod moca. O tym mocu już mówiłem Wam na filmie, który był vlogiem z festiwalu w Radomiu. A teraz, tak jak mówię, pokazuję Wam kolejne elementy, także jak najbardziej wyczekujcie tej konstrukcji. Tutaj zabieram, bo to prawdopodobnie jest fakturka. I widzimy, tutaj znajdują się części, które zamówiłem. Nie ma ich jakoś bardzo dużo, ale to i tak jest moim zdaniem całkiem fajna ilość. No, także wysypujemy całość. Tak widzicie, nic już tutaj nie ma. I zaczynamy. Tutaj widzicie dwie takie anteny w kolorze reddish brown oraz dwa czarne bicze. W tym miejscu mamy gałązki niebieskie oraz reddish brown, zielone, <laughs> przepraszam bardzo, oczywiście zielone oraz reddish brown. Cztery sztuki jednego i drugiego koloru. Tutaj mamy troszeczkę zwykłych tanowych brików. One właśnie tutaj naprawdę mi się przydadzą. Następnie tanowe snoty. W tym miejscu widzicie tanowe briki 2 na 1. Tutaj taki ciekawy element, pomyślałem, że sobie wziąłem taką oto klasyczną główkę LEGO, ale w kolorze transparentnym, błękitnym oraz cylindry w kolorze transparentnym. Dwie ramy od okien. To jest element bardzo przydatny, no ciężko sobie wyobrazić dom bez okien. Tutaj troszkę groszków srebrnych, złotych, <laughs> przepraszam bardzo, złotych. Nie wiem, dlaczego dzisiaj coś mnie łapie i mylę kolory. Oraz tutaj, jak widzicie, nieliczne ilości groszków w kolorze tan. Tutaj mamy briki 2 na 2 w kolorze tan. Ich jest tutaj już, jak widzicie, trochę. No, potrzebne mi jest to właśnie do budowy ścian pewnego budynku. No, tutaj mamy kolejne elementy do okien. I przechodzimy do czegoś, co naprawdę jest mi pilnie potrzebne, a są to tile w kolorze reddish brown. Tutaj mamy takie wyższe, to będą bodajże na 6 studów.
Tutaj mamy razem z takimi fajnymi karmelowymi parę też tili. To są tile 1 na 2 i 1 na 3. Tutaj troszeczkę takich fajnych, ciekawych części. One mogą na przykład posłużyć do budowy pszenicy czy jakichś takich nieregularności w ścianie oraz bumpery, czyli tile z tym właśnie open studem. Następnie reddish brown cylindry oraz takie misy. Tutaj, jak widzicie, znajdują się plejty 1 na 2 w kolorze dark tan, czy jak ja go nazywam, mokrym piachem. Następnie takie tile 1 na 1 i kilka złotych kłów, bo były bardzo tanie, a na pewno się przydadzą gdzieś przy jakichś zdobieniach. Tile plate'y 1 na 1 w kolorze dark tan oraz w takim fajnym, ceglastym pomarańczu. Mamy dużo, dużo tili 1 na 2. Tak to wszystko się prezentuje. No jak widzicie, jest tego trochę. Fajnie, cieszę się z tego zakupu. To jak już mówiłem, wszystko zakupiłem na sklepie Alisada na Bricklinku. Na pewno umieszczę Wam w przypiętym komentarzu link do tego sklepu. Gorąco polecam. Nie, audycja nie zawiera lokowania produktu. Dziękuję Wam za oglądanie tego szybkiego materiału. Ja właśnie lecę budować z tych elementów. Trzymajcie się. Cześć!